Po dziewięciu miesiącach edukacji rok akademicki uznaję za zakończony. Czapki z głów!
Jestem tu, chociaż nie było łatwo.
Nasze dziecko.
Na początku nauczyłem się budować. Budować samego siebie. Powoli stawiałem pierwsze kroki, nie zrażając się przeciwnościami. Powtarzali mi, każdy ma prawo marzyć. Więc zacząłem to robić. W końcu marzenia przerodziły się w pasję i zacząłem je spełniać.
Czas start.
Droga nie była łatwa, ale biegłem do celu, zdobywając kolejne punkty.
Chodź, chodź.
Patrzyłem w przyszłość, wiedząc, że obrałem dobry kierunek.
Że musi być ciepło, dlatego są sobie
Moją właściwą drogę. Drogę dewelopera.